Draby z Górna, województwo podkarpackie. Powiatu nie ma. Ale zaraz się dopytamy, będziemy wszystko wiedzieli.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą miarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Niech będzie pochwalony, siwoczopka wiszk zielony. Niby to po łacinie gadają, a świętych praw nie znają. Prosi dziadek na rany, bo mu się trzęsą gałgany. Na ogolenie bródki da pół kwaterek wódki. Kto dziadkowi do wora co włoży, to jest człowiek Boży. A kto nic nie włoży, to pójdzie do kozy. Dziad się żegna. Boże, dej miłość między ziobra, między kości, do góry, pod górę, na boki, żeby dziada nie chyciły uroki. Amen. Amen. Ja jednego o północy, tym zasnął wielkiej niemocy. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Sam się czem prędzej porwałem i na drugim zawołałem. Na chłe, na Maćka i na Kaźmirza, przestali cem prędzej mówić pacierza. Na chłe, na Maćka i na Kaźmirza, przestali cem prędzej mówić pacierza.
Ojca i syna! Tak się dziadowski pacierz zaczyna. Jakem wpadł do stępy, leżał tam chleb napoczęty. Baba mnie łaje, ja wołam masła, a ona mi pyszcza. Ojcze nasza dobijasza, jak uczyła matka nasza, kury kraść, do wora pchać, pod lipę nosić, Boga o zgrabność prosić. A jakem był tam z góry spod, jakżem babom kury krod.
Szedłem przez sień, przez komorę, wisiały tam koszule nowe. Dwie wziął, trzy zostawił, żeby mnie Bóg błogosławił.
Wieczorem gwiazda Jezusowi w obłoku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Na szczęście, na zdrowie, na ten wielki mróz. Wszystkie panny w tej chałupie posiwiały już. Przyjechał tu Żyd garbaty, nabrał ci ich wóz kopiaty i do miasta wiózł.
Moja pani gospodyni, w izbie mietła, w sieni mietła. Jeszcze dziewka nie zamietła? A tfu! A tfu! Postawcie ją w kącie w sieni, może by ją droby wzięli. Moja pani gospodyni.
Gosposiu, gosposiu, ładne córki macie. Na piecu siadają, na progu sikają.
Dajcie mi gorstkę maku, a nie będzie na was maku. A jak nic nie dacie, córki nie wydacie. A czy wy się nie wstydacie, że wy córki nie wydacie? Tak, postawcie se ją w sieni, żeby się droby wzięli.
Chłopaki, zaśpiewajmy coś naszej Marysi.
U tej Marysi pod okienenkiem zielona, zielona jabłoń, czerwone jabłko znosiła. Tak pod rajem krasna Marysia chodziła, oj chodziła, czerwone jabłko nosiła. Przyszedł tam do niej tatusio, do jej Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj nie dam, nie dam, sama jedno mam, oj schowam, schowam na Gody i na świętego Szczepana. Przyszła tam do niej mamusia, do jej Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj nie dam, nie dam, sama jedno mam, oj schowam, schowam na Gody i na świętego Szczepana. Przyszedł tam do niej najmilszy do jej Marysiu, Marysiu duszko, daj mi jabłuszko czerwone. Oj tobie dam, dam, chociaż jedno mam, oj dam, dam. Rozstrój na dwoje, zjemy oboje w stodole.
Na dwoje zjemy oboje w stodole.
Oby gosposienko przemiło, nie dalibyście mi odrobinę konopi na nici, bo moja baba na piecu leży, zimnisko nią tłucze, na izbę nie zlezie. Dzieci płaczą, ona choro, dejcie gospodyni.
Dajcie!
Konopie, len, masło, szpyrkę czy syr, a Bóg wam z nieba zapłaci za ten szczodry dzień.
Dajcie zapłacić!
Będzie się wam w tym roku wszystko darzyło. Oknami, drzwiami będzie wam właziło i wyłaziło. W polu, w oborze, w chałupie i na dworze. Daj Boże!
Moja pani gospodyni, macie tu to pieski w sieni. Jeden wyr, drugi wyr, wyjadły mi z worka syr.
Miałem takie widziadło, że u was w komorze wisi wielkie zadło. Dejże Boże, żeby spadło. A żebyście szczodro byli i po trochu podzielili. Ale by my se kapustę maścili. A was Gospoś cały roczek będziemy chwalili.
Dodała mi świnia, żeście zabili jej syna. Co dobre znaki na gnoju płatki. Pani gospodyni, weźcie scyzoryka, utnijcie kawałek tego nieboszczyka i no tnijcie z dala od ręki, żebyście se nie zadali męki. Moja gosposieńko, dejcie mi świńskiego ciała, żeby się wasza dusza do nieba dostała.
Ta, do nieba!
A ja to będę stał i będę kołem pchał, a pchał.
Ta, będziesz pchał, no.
Dejcie nam, dejcie,
Co nam macie dać? Bo nas nogi bolą, nie będziemy stać. Kuba rozdarł nogawice, Bartek zgubił rękawice. Dajcie nam, dajcie, co nam macie dać? Wszystko przyjmę, co w kieszeni, oprócz gwoździ i kamieni. Dajcie nam, dajcie, co nam macie dać? Chłopoki, chłopoki, podziękujmy gospodyni, że tak szczodro była i ostatnim się z nami podzieliła. My wam ślicznie dziękujemy i piękne życzenia złożymy.
Żeby wam w tym roku dał Bóg 100 korcy pszenicy. Życzę wam dobytku wszelkiego, ładnych krów, wielkich cieląt i byczka krasego.
Ile liści na kapuście, ile dziadów na odpuście, ile kropel wpada w morze, tyle szczęścia. Dej wam Boże!
Zacząłem z Bogiem, a kończę z matką jego. Żeby uprosiła od syna swojego dobro śmierć i lekkie skonanie, a po śmierci w niebie królowanie. Amen.
Amen! Dziękuję za wszystko, coście nam tu dali. Będziemy was lubić, jak jeszcze kazali. Dziękuję, dziękuję, czopki nie zdejmuję, bo moja czopka ozdobna, do słomy podobna.
Chodź gospodarzu,
Do wyższa twarzu, tobie dziękujemy i zdrowia życzymy. By się wam rodziło wszystko, że aż miło. Hej, kolenda, kolenda. By się wam rodziło wszystko, że aż miło. Hej, kolenda, kolenda. Mości
Gospodyni, domowa mistrzyni, niech się w tym roku więcej zbierze w skrzyni. Coraz większe sadło niech w komorze dynto, hej kolęda, kolęda. Coraz większe sadło niech w komorze dynto, hej kolęda, kolęda. Wszystkim kawalerom powinszować trzeba, co ci który prędzej dostanie do nieba, żeby się żenili, nie bałamucili. Hej kolęda, kolęda. Żeby się żenili, nie bałamucili. Hej kolęda, kolęda. Życzę wszystkim panom w tym nowiutkim roku, żeby se znalazły jakiego do boku, żeby się wydały, dłużej nie czekały. Hej kolęda, kolęda. Żeby się wydały, dłużej nie czekały. Hej kolęda, kolęda. Bądźcie zdrowi, już idziemy, za kolędę dziękujemy, że narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królowała. Bądźcie zdrowi, już idziemy, za kolędę dziękujemy, że narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza królowała.